Siemano, z tej strony Mieczyk i oczywiście na samym początku chciałem wam przypomnieć o konkursie dla aktywnych widzów. Macie tutaj siedem skinów za ponad pięćdziesiąt złotych, także powodzenia. Wszystko macie wyjaśnione w opisie, no i oczywiście na Discordzie. Tutaj macie również trzeci level serwera, także będą nowe emotki. Zapraszam was wszystkich na serwer. Macie tutaj wszystkie informacje, dodatkowe giveawaye, które kończą się już w poniedziałek. Na streamie będzie losowane aż cztery giveawaye, także będzie to ponad chyba piętnaście skinów, o ile się nie mylę. Zapraszam wszystkich na godzinę jakoś osiemnastą, coś takiego. No i lecimy teraz ze zwycięzcą z poprzedniego odcinka. Mało będzie komentujących, no bo niestety, ale jutro muszę jechać do domu rodzinnego, także nagrywam to na szybko w ten sam dzień. No i Mix S wygrywa. Klasa film byłem na meczu drużyny w okręgówce.
Jeśli interesuje Cię szybka i bezpieczna wymiana lub kupno skinów, zapraszam Cię na Pirate Swap. Z kodem Mieczyk dostajecie trzydzieści pięć procent bonusu do wpłat.
Super, wygrywasz tutaj skinka. No i lecimy od dwóch tysięcy złotych do po prostu miliona. Także dzisiaj jest teścik na Jester Modach. Na samym początku Lovely Case na Jester Mode za trzysta trzydzieści dwa złote. No i co tu będzie? No myślałem, że koskę tutaj już na samym początku zgarniemy. No i że fajnie się ten odcinek rozpocznie, ale dostajemy U S P Print Streama, który również jest tutaj warty trzy dyszki więcej, e, dwie dyszki, przepraszam, więcej niż otwarcie skrzynki, także e, dzisiaj zarobimy. Na pewno dzisiaj będzie zarobione. No i lecimy chyba z testem, myślę, że skrzynek do o, od czterech złotych do sześciu, także na Jester Mode wszystko tutaj szybko, tylko chciałem tutaj mieć w P L N-ach, coś mi się przełączyło po jednej skrzyneczce na... Kurde, co tutaj się odwaliło? No Rust Case'ik, no dzisiaj jakieś miałem przeczucie, żeby wbić i przetestować tutaj te Jester Mody. Jeszcze raz tutaj dam jeszcze jedną szansę. Miałem każdy tutaj, każdą skrzynkę klikać po razie, no i w sumie powinniśmy się trzymać tej zasady, no bo jeśli tak tutaj no wymyśliłem, no to trzeba tak zrobić do końca. Tylko nie wiem, o co tu chodzi, nie wiem, czemu tutaj mi się zmienia na, na dolarki. Ja tutaj wolę oczywiście w P L N-ach, łatwiej mi wszystko to przeliczać. No i kolejna skrzynka na Jester Mode, no do dupy, do dupy. Słabo wychodzi, tutaj od razu odświeżamy, włączamy Jester Mode'a Chocolate Case za dwieście dziesięć złotych, no i coraz gorsze skiny nam wylatują, ale no i tak jak na razie jesteśmy tutaj na plusie, no bo ta koska wyleciała, jeszcze tam ten print stream, także nie mamy co narzekać, no ale wiadomo, no nasz tutaj balans zbliża się jednak do zera bardziej niż w górę, także to jest troszeczkę martwiące, no i powinniśmy zmienić nasz kierunek na Case Battle. Nowy interfejs, tutaj zobaczcie, inaczej wygląda, ładniej, także wbijemy no do nietypowej bitwy, siedem skrzynek, jeden lovely case, no i sześć razy na Duck Case, no bez żadnego boosta, bez niczego. No to taka tylko bitwa jest oczywiście na przepałkę, no i zaraz lecimy sobie na Jester Mody, na grube Jester Mody, no bo tam można najwięcej wyciągnąć, koski są przeepickie, takie jak Rust Case'ik. No i musimy chyba tutaj wyłączyć na szybko tego Discorda, bo spamują mi, także ja tutaj go kliknę. No i skupiamy się już tutaj na bitwie. No kurczę, wygrywamy, no delikatnie złapaliśmy prowadzenie, także myślę, że do samego końca tutaj, kurde, jednak dostał takiego samego Negewa jak my, no ale jednak Leaded Glass załatwi sprawkę. No i sto dziewięćdziesiąt siedem złotych wpada na nasze konto. Na przepałkę tutaj, kurczę, miało być, mieliśmy to przegrać niby, a wygraliśmy, także może akurat mamy dzisiaj mega farta, no i trzeba to wykorzystać. Także na samym początku przetestujemy sobie hot dog case'a na Jester Mode, Night, Op Night Ops case'a, Mastermind case'a, tutaj te nowe po prostu eventowe skrzynki, no i loot bag case. Raczej już na więcej nas nie będzie nas stać, no bo ta jedna skrzynka najdroższa kosztuje dwa tysiące trzysta złotych, nawet ponad na tym Jester Mode, także spróbujemy sobie coś tutaj wyczarować, no i zobaczymy, czy nie robimy tutaj największej głupoty w dniu dzisiejszym, ale trzeba zaryzykować. Kto nie ryzykuje, ten szampana nie pije, także all in, team all in. Możecie napisać, jaki jesteście, czy team all in, czy jednak team zachowawcze profity tutaj. <laughs> Ja tutaj oczywiście jestem raczej z zachowawczych profitów, aczkolwiek czasem lubię sobie tutaj polecieć all in. No i myślałem, że ta emeczka będzie troszeczkę tańsza, ale dostaliśmy kałacha za ponad tysiąc pięćset złotych. No i bitwa jest wygrana, także no uratowała nas delikatnie ta ostatnia skrzynka, czyli loot box, loot bag case na Jester Mode. No i dzięki niej, dzięki niej no moglibyśmy otworzyć w sumie tą, czekajcie, to byśmy mogli otworzyć w sumie ten Golden Vault Case, ale czy to jest dla nas potrzebne? W sumie jest, jest dla nas to potrzebne, trzeba to zrobić. Takie jest przeczucie, no to trzeba za tym iść. No i tym razem wybieramy Bota Rosso. Jakieś tutaj znowu mi przeczucie przeszło, że jednak e, no trafi on jakieś dziadowskie skiny, a my tutaj jakiegoś karambicika, dokładnie tak, kurde, no nie. Myślałem, że to ta A W P The Prince, to zobaczcie, jakie to jest podobne, ale to nie ta skrzynka, to nie ta skrzynka. E, także no bitwa jest wygrana, <laughs> ale e, tracimy sporo kaski. Zostaje nam siedemset sześć złotych, także e, możemy również zrobić jeszcze od czterech, albo nie, dobra, będziemy jeszcze robić tutaj Jester Mode, także trzeba również tańsze skrzynki przetestować. Polecimy sobie tutaj e, oczywiście, e, tak myślę, że właśnie do tych czterech dwudziestu, no bo wcześniej zaczynaliśmy od tej skrzynki eventowej. Tutaj damy na trzy osoby underdoga. Troszeczkę zwątpiłem jednak już w mojego farta po straceniu do takiej kasy. Trzeba delikatnie tutaj zachowawczo zagrać. No mogliśmy na dwie osoby, ale oczywiście na trzy osoby można dużo więcej zgarnąć skinów.
No i mam nadzieję, że jednak jakaś koska tutaj wleci. Kurczę, chociaż czy można w ogóle tutaj jakąś koskę? No można. Z Ultra Case na Jester Mode, czyli z ostatniej skrzynki, no musi nam tutaj wlecieć koska, no bo inaczej to będzie no taka średnia bitwa, średnia. Już tutaj widzimy, że bot Adrian no będzie z nami walczył do samego końca, raczej bot Isamu już jest wykluczony tutaj z wygrania tej bitwy, no i wysuwamy się delikatnie na prowadzenie. Tutaj jeszcze kolejny P dwa tysiące Fire Elemental, no kiedyś to było naprawdę warte grosze, a dzisiaj ładne sumki tutaj się z tego wszystkiego robią. No i ostatnia skrzynia na Jester Mode, no i wlatuje, tak jak mówiłem, wlatuje tutaj koska, także ja naprawdę nie wiem, co się dzieje, ale jakieś dzisiaj mam dziwne przeczucie co do tych skrzynek. Tutaj no podejrzewam, że będzie tu dobry zarobek z tej bitwy, ale my idziemy dalej. My idziemy tutaj sobie robić profit na trzy osoby. No i tym razem spróbujemy przetestować te bitwy, przepraszam, skrzynki po osiem złotych, no i czterdzieści groszy. Zobaczymy, która tutaj skrzynka jest najlepsza. Dawno również nie było takich właśnie bitewek droższych na Jester Mode, także dzisiaj sobie tego troszeczkę doświadczymy. No i mam nadzieję oczywiście, że odcinek Wam się podoba. Tutaj wybierzemy sobie bota Alexa. Później jeszcze zdecyduję na samym początku, napiszę, kto wygrał tego skina, zobaczę dokładnie te wymagania, czy trzeba napisa- było napisać w jakim klubie. E, oczywiście się oglądało mecz, żeby nie było, że ktoś tam jest poszkodowany czy coś. E, no i zobaczymy, jak to tam wyszło. No i kurde, tutaj tryb klasyczny, także chyba będzie ciężko, chyba przegramy tutaj kolejną bitwę, ale zobaczmy, najlepszą skrzynią była jak do tej pory właśnie ostatnia, czyli Toolbox Case, która oddała właśnie za dwieście dziewięćdziesiąt złotych tą emeczkę Mecha Industries w stanie Minimal Wear. Możemy jeszcze polecieć tutaj sobie na trzy osoby Underdoga, no i chyba na Knife Case'a będzie nas stać, aczkolwiek no teraz ta skrzynka nawet podrożała do siedmiuset pięćdziesięciu sześciu złotych, także może spróbujemy tutaj sobie u tego handlarza z bronią doładować maksymalną ilość punktów, no i da nam tylko dwadzieścia siedem złotych. Dobra, jeszcze wyciągnę sobie tutaj mm, tego Bloodsporta, chyba to będzie już wystarczająca liczba. No i robimy bitwę, może na dwie osoby, może tutaj jednak zrobimy underdog, także zachowamy tutaj troszeczkę spokój, jednak nie będziemy grali na trzydzieści trzy procent, no bo zaraz stracimy całą kaskę, no i tyle. Także dodajemy bota i samo. Myślę, że na underdogu no naprawdę najlepiej, najczęściej trafia dobre skiny bot i samo, no i tym razem również tak nie jest. Tym razem my trafiamy tutaj ultrafioleta w stanie Minimal Wear, który jest droższy niż te brzydkie Shadow Daggersy, także zostaje nam tylko dziewiętnaście złotych. Kurczę, muszę zobaczyć, ile jeszcze tutaj mi zostało odcinka, także powinniśmy chyba jeszcze wypłacić, no myślę, że z jakieś osiemnaście tysięcy punktów. To mi wystarczy, żeby zrobić jeszcze od osiemdziesięciu ośmiu złotych do kosy. Tutaj mamy pierwszego przeciwnika, czyli Papa Mediasa. No, dziwny troszeczkę nick, ale no ziomuś wygrywa z nami bitwę, zarabia nawet sporą sumkę, nawet prawie dwukrotnie tutaj z nami zarobił. Tutaj zobaczyłem fajną bitwę, tutaj również była fajna bitwa, tylko może zrobimy taką samą, tylko odejmiemy tego Ember Case'a, U S P Glock Case'a, no i polecimy z dwoma droższymi skrzyneczkami, czyli Howling Dawn Case tutaj na buście, no i w sumie to odpuszczę. Jednak stawiam na, na wszystko na jedną kartę, czyli Howling Dawn Case na buście. No ja liczę, że wypadnie ta naklejka za ponad sześć tysięcy czterysta złotych. No wiadomo, są to marzenia, no ale marzyć nikt mi nie zabroni, także kurczę, chyba ten potężny skurwol mi za-, zabroni jednak marzyć. No i my również się tutaj możemy uśmiechnąć, no bo ziomuś raczej wygra bitwę, aczkolwiek myślę, że decydująca będzie ostatnia naklejka, no i ta naklejka daje nam sto dwanaście złotych, także już chyba ziomuś tam z jakieś fakeny pewnie będzie słał. No ja już uciekam od niego, no bo pewnie no, ucieszył się, a jednak ostatnia skrzynka tutaj zadecydowała o jego przegranej. No i mamy sto dwadzieścia osiem złotych, także nawet ładnie sobie tutaj zarobiliśmy na koszt tamtego ziomeczka. Tutaj nawet nas nie stać teraz na A K czterdzieści siedem case, także no dziwne to jest, ale dawno nie było, nie był otwierany ten Beast Case'ik, także na cztery osoby tym razem mam wiarę, że jednak coś mi tutaj C S G O Skins podsunie dobrego, no jakiegoś Dragon Lore'a przynajmniej bym prosił, także Meliodas wąski, no i Boti sam, kurde, Boti sam, nie! Ja pierdzielę, no zobaczcie, prawie Boti sam tutaj to zgarnął, ale ostatecznie, ostatecznie wąski w pasie, no zgarnia tutaj nasze wszystkie skiny. No i trudno, mam nadzieję oczywiście, że odcinek wam się podobał, jeśli tak, to zostawcie łapeczkę w górę, no i życzę wam miłego wieczoru albo dnia. Zobaczymy, siemano.